Siemaneczko ludziska, z tej strony Patol. W tym odcinku pokażę wam, jak kupować tanie gry i nie tylko. Będzie również konkursik na karnet bojowy na sezon drugi, rozdziału trzeciego. Co będzie trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Powiem wam oczywiście później. Najpierw lecimy sobie z Enebą, bo mamy z nią współpracę. Także co na Enebie możemy znaleźć? Na Enebie możemy oczywiście kupić różne rzeczy, gierki na Steama, na Xboxa, na PS-a, na Nintendo, na Origin, na Ubisoft, na Epic Games, na Gogu, na Battle.necie. Mamy również różne DLC i nie tylko. Mamy również karty podarunkowe do Steama, do Xboxa, do PS-a, do Nintendo. Karty oczywiście z bucksami, czyli dolcami do Fortnite'a. Mamy Blizzarda, mamy Google Playa i tak dalej, i tak dalej. Mamy doładowania, mamy również rzeczy do Xboxa, Xbox Live Gold i tak dalej, i tak dalej. Do PS-ika, do Nintendo, no i różne tam też i programy. Dodatkowo, jeśli zarejestrujecie się przez link, który podam wam w opisie, dostaniecie bonus w postaci 1 euro, no to jest tutaj na polski 4 zł 67 groszy. Jednorazowy to jest bonusik za rejestrację. Ten kod bonusowy jest ważny tutaj przez 14 dni. Minimalna wartość zamówienia to 46 zł i 72 grosze. Także spoko opcja. Polecam oczywiście skorzystać sobie z kodziku. Sobie tutaj wpiszę Fortnite. Mamy tutaj różne rzeczy z Fortnite'a. Mamy Kill Off, mamy Harley Quinn, edycja z komiksów DC. Mamy tutaj lotni, mamy Batmana, mamy plecaczek, mamy kilofik, kolejna lotnia, mamy różne zestawiki, takie jak tutaj zestaw Minty do PS-a. Pamiętajcie oczywiście tutaj z tymi kategoriami, jak gracie na PS-ie, no to bierzecie kategorię związaną oczywiście do PS-a, jak gracie na PC-cie, no to bierzecie do PC-ta, żeby później nie było tak, że kupicie jakąś rzecz, gracie przed na PC-cie, kupicie rzecz do <laughs> PS-a, nie? Żeby tam aktywować. Dobra, my sobie weźmiemy tutaj pakiecik związany z Batmanem. Mamy na dole też i inne oferty związane z tym Batmanem, no ale nas interesuje tutaj oferta ta tańsza, która kosztuje 42 zł. Pamiętajcie, żeby tutaj, jak macie tutaj ten ptaszek, żeby tutaj pamiętać o tym, żeby można było aktywować ten klucz w Polsce, bo są też i inne oferty związane z rzeczami, ale są na przykład dostępne jedynie w określonych tam krajach. Dobra, my klikamy sobie kup teraz.
No i mamy tutaj różne płatności, możemy sobie portfelem z Eneby zapłacić, możemy sobie bliczkiem zapłacić, możemy kartą kredytową, PayPalem, PaySafeCardem, możemy też i telefonem zapłacić. Oczywiście jeśli chodzi o telefon, pamiętajcie o tym, że jest większa prowizja, więc ja polecam tutaj bliczkiem oczywiście zapłacić, ale też i wiem, że dużo osób korzysta z PaySafeCarda, także my sobie zaznaczymy PaySafeCard. Mamy też tutaj jeszcze dodatkową opłatę za usługę. Jest to oczywiście supporcik nasz 24-godzinny, także pamiętajcie o tym, że na Enebie no, na przykład jak czegoś nie dostaniecie, to zawsze możecie napisać do supporciku, będzie szybka w sumie odpowiedź. No i pamiętajcie o tym, że Eneba jest legitna, jest bardzo fajna. No i klikam tutaj kontynuuj. A, jeszcze przed tym musimy tutaj kliknąć, czy mamy kod rabatowy. My sobie to klikniemy. No i tutaj możecie sobie wpisać mój kodzik PATOLODZI. Klikamy zastosuj. No i mamy rabacik złoty 24. Może to jest mały rabacik, ale szczerze wam powiem, że jak kupujecie dużo rzeczy na Enebie, no to tak jak korzystacie co chwila z kodu rabatowego, no to uzbiera się tam nawet ładna sumkę, bym powiedział. No jak na przykład byście kupili 10 takich Batmanów, no to byście mieli no ponad 10 zł tego rabatu, ponad, nie? No to to już jest większa sumka. No i możemy tutaj oczywiście wszystko kupić. Legitne to jest, także polecam Enebę, fajna, fajna stronka. Jak coś kupujecie z moim kodem, no to możecie wysłać screenki na moim Discordzie. Jest specjalny kanał zakupy Eneba, także możecie tam posyłać te screenki i dostaniecie wtedy cukierasy dodatkowe na streamka. Za te cukierki możecie sobie tam zakupić różne rzeczy. Ok, a teraz przejdźmy do konkursiku. Do zgarnięcia jest karnecik bojowy sezonu drugiego, rozdziału trzeciego. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Wystarczy zostawić łapeczkę, zostawić suba publicznego, wpisać mój kodzik w sklepie PATOLODZI. Jak już piszecie mój kodzik, to oczywiście zróbcie screenka, wyślijcie go na kod PATOLODZI z potwierdzeniem, że jesteście po prostu osobami z konkursu. No i tyle. Wyniki będą mniej więcej w niedzielę, w tą niedzielę, ewentualnie w poniedziałeczek. Także obserwujcie Discorda, tam będą wyniki, kanał ogłoszenia. No i ja wam życzę powodzenia, trzymajcie się, cześć!